Za miesiąc do Jeleniej Góry zjadą najlepsi kolarze z Europy. Rywalizować będą w trzeciej edycji Visegrad four Bicycles Race. Zawody rozgrywane będą na kultowej już trasie w okolicach Jeleniej Góry i Karpacza z podjazdem pod Orlinek i pętlami w Zachemiu.
Każde z państw, czyli Polska, Czechy, Słowacja i Węgry, zaprasza po pięć ekip e, najlepszych ze swojego, ze swojego kraju, plus drużyny z, e, zaprzyjaźnione. Także na starcie stanie dwadzieścia ekip.
Zawodowcy będą musieli pokonać sto trzydzieści pięć kilometrów. W wyścigu będą mogli wziąć udział także amatorzy, dla których przygotowano trasę o długości trzydziestu ośmiu i sześćdziesięciu kilometrów. Wyścig został powołany do życia przed trzema laty z inicjatywy polskiego ministra spraw zagranicznych.
Sport ma być takim nośnikiem tak naprawdę dyskusji o przyszłości Wyszehradu. Ta edycja polska będzie najbardziej rozbudowana, dlatego że chcemy włączyć w nią przede wszystkim euroregiony.
Że wyścig rowerowy to jedna rzecz, a spotkanie ministrów spraw zagranicznych Grupy Wyszehradzkiej to druga. No to przyciąga oczy kawałka Europy, dużego kawałka Europy, a jeżeli przy okazji, czy jako główny bohater tego przedsięwzięcia występuje miasto Jelenia Góra, to tylko dobrze.
Ministrowie dyskutować będą o przyszłości Grupy Wyszehradzkiej, współpracy transgranicznej Grupie V cztery oraz sytuacji na Ukrainie i w Rosji. Dla mieszkańców stolicy Karkonoszy zaplanowano wiele atrakcji nie tylko sportowych, ale także kulturalnych. Wiadomo, że gwiazdą wieczoru będzie Ewa Farna.